To była szaleńcza miłość dwojga młodych ludzi. Mówiono, że to uczucie do grobowej deski. Nikt wtedy nie przypuszczał, że te słowa okażą się prorocze, a jedno z zakochanych okaże się brutalnym, pozbawionym ludzkich emocji mordercą. Dlaczego doszło do tej tragedii? Dlaczego młoda osoba, która dopiero zaczynała życie, musiała zginąć? Odpowiedź na te pytania poznacie już za chwilkę. Dowiecie się, do czego doprowadziły kłamstwa w związku i usłyszycie wręcz niewiarygodną wersję wydarzeń podaną przez sprawcę. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Kryminalnym. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam Was na dzisiejszą historię. Zanim ją zacznę, chciałbym podziękować Wam za 70 tysięcy subskrybentów. Dziękuję również za liczne komentarze i wiadomości, jakie od Was dostaję. To Wy pomagacie mi rozwijać ten kanał, a ja z ogromną przyjemnością tworzę kolejne podcasty, które w każdy wtorek, czwartek i niedzielę o godzinie 20 publikuję na kanale. Jeszcze raz dziękuję za Waszą obecność. Marta B. miała zaledwie 16 lat. Uczęszczała do jednego z krakowskich liceów ogólnokształcących. Była osobą spokojną, opanowaną, z natury raczej smutna i wycofana. Żyła marzeniami i z pewnością miała duszę romantyka. Marzyła o wielkiej miłości niczym z pięknego romansu i życiu usłanym różami. Jednak rzeczywistość nie zawsze dorównywała jej wyobrażeniom. Marta poznała Marka K. Student drugiego roku Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie wpadł jej w oko. Szczupły, niewysoki blondyn o przyjaznej aparycji skradł serce 16-letniej dziewczyny. Ona każdą wolną chwilę chciała spędzać w ramionach 21-letniego chłopaka. Para wyglądała na bardzo szczęśliwą. Oboje snuli marzenia o wspólnej przyszłości i zapewniali się wzajemnie o silnym uczuciu, jakie ich łączyło.
Marta nie ukrywała się ze swoimi uczuciami. Przedstawiła chłopaka rodzicom, a ci go zaakceptowali. Nie mieli nic przeciwko temu, aby młodzi się spotykali, ale tłumaczyli córce, że na niektóre decyzje i kroki jeszcze przyjdzie czas. Matka dziewczyny widziała, jak bardzo córka zaangażowała się w związek i podejrzewała, że sprawy łóżkowe nie są im obce. Po kilku miesiącach znajomości, tak z dnia na dzień, Marek zrobił się zimny, nieco zdystansowany. Miał coraz mniej czasu dla swojej dziewczyny, a ich, jak do niedawna mogło się wydawać, niezachwiany związek zaczął się psuć. Marek zrzucał winę na nadmiar nauki i obowiązki wynikające z życia codziennego. Pracował jako kierowca dostawczego samochodu. Z Martą spotykał się coraz rzadziej, a jak już doszło do spotkania, to na ogół chodziło tylko o zbliżenie. Pewnego razu Marta wróciła ze szkoły i źle się poczuła. Pobiegła do łazienki, zwymiotowała, ale uznała, że to wina nieświeżego jedzenia. Położyła się, aby odpocząć, a przy okazji napisała do chłopaka o swoim złym samopoczuciu. Sprawa została zbagatelizowana przez młodych, ale matka dziewczyny miała swoje podejrzenia. Wszystko wskazywało na to, że Marta może być w ciąży. No cóż, zdarza się, więc zamiast płakać nad rozlanym mlekiem należało porozmawiać z córką i zadbać o nią w należyty sposób. Ciąża szesnastolatki nie jest powodem do wielkiej radości dla większości rodziców, ale gdy już się stało, należy odpowiednio zareagować. Mama Marty odłożyła rozmowę w czasie. Nie chciała, aby była to przelotna rozmowa przed wyjściem do szkoły. Liczyła, że córka otworzy się przed nią, a obie odbędą długą, szczerą rozmowę. Szesnastolatka musiała także coś podejrzewać. Spóźniała jej się miesiączka, a do tego złe samopoczucie. To mogło być coś innego niż nieświeża kanapka, choć w tym momencie zapewne, gdyby jej stan okazał się efektem zjedzenia czegoś nieświeżego, byłaby to dobra informacja. Marta B. o swoich podejrzeniach poinformowała swojego chłopaka. Ten w wiadomościach nie dał po sobie poznać, że wpadł w panikę. Wręcz można było odnieść wrażenie, że przyjął informację jak prawdziwy mężczyzna. Umówił się z dziewczyną, że odbierze ją po lekcjach i zrobią test, aby mieć pewność, czy zostaną rodzicami.
Jest 3 kwietnia 2006 roku. O godzinie 13:45 w liceum ogólnokształcącym rozbrzmiał dzwonek oznaczający zakończenie poniedziałkowych zajęć. Tłum uczniów opuszcza budynek szkoły, a wśród nich jest Marta. Przestraszona, smutna, ale też ciekawa, co wykaże test, który zaraz zrobi. Marek K. zaprosił ją do swojego dostawczaka. Ruszyli w kierunku najbliższej apteki, gdzie dziewczyna zakupiła test ciążowy. Wtedy Marek zaproponował, żeby pojechali do niego. Tam Marta może skorzystać z łazienki i w spokoju wykonać test. Tak też się stało. Para ruszyła w stronę miejscowości Swoszowice. Tam podjechali do jakiegoś domu. Marta nie znała tego miejsca. Wiedziała, że jej chłopak mieszka w sąsiedztwie, ale stres, jaki w tym momencie jej towarzyszył, w związku z tym, co zaraz miała zrobić, spowodował, że pytania odłożyła na później. Marek zaparkował samochód w garażu. Wjechał do niego tyłem w taki sposób, aby swobodnie można było otworzyć tylne drzwi, jak do załadunku. Garaż przystosowany do mniejszego samochodu powodował, że znaczna część dostawczego auta wystawała na zewnątrz. Jednak nikt z postronnych ludzi nie miał szans dostrzec tego, co działo się w garażu. Dom ten nie należał do Marka K. Mieszkała w nim wraz z rodzicami jego aktualna sympatia. Marek oszukiwał obie dziewczyny. Jakiś czas temu poznał 21-letnią studentkę Monikę O. Zakochał się w niej, ale relacja z Martą także mu się podobała. Przynajmniej do tego momentu, aż dowiedział się, że może być ojcem. Jednak znajomość z Moniką była już dość zaawansowana. Chłopak poznał jej rodziców, miał nawet klucze do ich domu. Planował oświadczyć się dziewczynie, ale też nie zamierzał zrywać kontaktu z Martą. Marek wiedział, że Monika wróci do domu około godziny 19. Jej rodzice kończyli pracę godzinę wcześniej, więc do powrotu mieszkańców pozostało co najmniej 4 godziny. Marta bez zbędnej zwłoki poszła do łazienki zrobić test na ciążę. W tym czasie Marek szykował w kuchni kanapkę. Stał z nożem w dłoni i kroił chleb. Zegar wskazywał godzinę 16, kiedy ojciec Marty odebrał telefon. Dzwonił Marek, ze spokojem w głosie zapytał, czy wie, gdzie jest jego dziewczyna, bo nie może się z nią skontaktować. To było zaskakujące pytanie, bo jeżeli szesnastolatka nie wróciła po lekcjach do domu, to zazwyczaj dlatego, że spotkała się z Markiem.
Zaniepokojeni rodzice powiadomili policję o jej zaginięciu, a wkrótce cały Kraków poszukiwał młodej licealistki. Na drugi dzień, 4 kwietnia, do poszukiwań dołączył Marek i uczestniczył w nich przez kolejne 22 doby. Wyraźnie przejęty zaginięciem starał się pomagać i uczestniczyć we wszystkich działaniach. Płakał, martwił się, wydzwaniał po znajomych. Zdjęcia Marty rozwieszono na każdym słupie w Krakowie. Śledczy przesłuchiwali kolejnych świadków. Docierali do znajomych dziewczyny, przesłuchiwali jej rodzinę, sprawdzali wszystkie możliwe miejsca, ale ona jakby zapadła się pod ziemię. W końcu śledczy dotarli też do Marka. On, choć przejęty i zaangażowany w poszukiwania swojej dziewczyny, motał się w wyjaśnieniach. Nie potrafił racjonalnie wyjaśnić, co robił poprzedniego dnia, czy się z nią spotkał i w jakich to było okolicznościach. Ewidentnie coś ukrywał, ale na ten moment nie było żadnych dowodów wskazujących na to, że to on może mieć coś wspólnego z zaginięciem szesnastolatki. Działania policji trwały, a ustalenia odsłaniały kolejne fakty. Wszystko łączyło się w całość przeciwko Markowi. Śledczy wiedzieli już na pewno, że to on odebrał ją poprzedniego dnia ze szkoły. Na pewno oboje pojechali do apteki zakupić test ciążowy. Pytanie brzmiało, co robili później. Marek nie potrafił odpowiedzieć na to pytanie. Dla detektywów było już jasne, że to on ma coś wspólnego z tą sprawą. Nie pomylili się. Praca funkcjonariuszy operacyjnych oraz Wydziału Techniki Operacyjnej i wykonane przez nich czynności niejawne, o których w podcaście nie można mówić, doprowadziły do tego, że policyjni płetwonurkowie dokonali sprawdzenia zalewu w miejscowości Zakrzowie. Poszukiwania zostały zakończone w momencie, kiedy funkcjonariusze wyłowili dywan obciążony kanistrami z wodą. Po rozwinięciu dywanu śledczym ukazał się obraz zmasakrowanej Marty. Cofnijmy się o 24 dni. Z oczu płyną jej łzy, a głos drży. Oznajmia chłopakowi, że wynik testu jest pozytywny, a to oznacza, że jest w ciąży. Marek był jej jedynym partnerem, więc kwestia ojcostwa była oczywista. Chłopak pewnym głosem zażądał, aby dziewczyna poddała się aborcji. Wyznał, że już jej nie kocha i nie chce mieć wspólnego dziecka. Dziewczyna odmówiła. Nawet nie chciała słyszeć o zabiegu. Wiedziała, że nawet bez wsparcia chłopaka urodzi to dziecko i je wychowa sama.
Marek został zatrzymany. Już podczas pierwszego przesłuchania przyznał się do tego, że był świadkiem śmierci Marty. Miał w tym swój przypadkowy udział, ale nie chciał zabić. Według jego zeznań, gdy Marta dowiedziała się, że jest w ciąży, wpadła w szał. Rzuciła się na niego i wtedy nabiła się na nóż, który on akurat trzymał w dłoni. Jednak jego wyjaśnienia nie pokrywały się z tym, co ustalono podczas sekcji zwłok. Na ciele Marty było 36 ran kłutych, prawdopodobnie zadanych kuchennym nożem. W dodatku miała na głowie szereg innych obrażeń. Marek wtedy ponownie zmienił swoje wyjaśnienia. Teraz zeznał, że gdy Marta się na niego rzuciła, nabiła się na nóż, którym kroił chleb. Stało się to w momencie, kiedy oboje upadali na ziemię. On upadł na plecy, ona spadła na niego wprost na nóż. Następnie podniósł się z podłogi i zadał jej kolejnych 35 ciosów. Na pytanie śledczych, dlaczego to zrobił, mężczyzna odparł, że nie chciał, aby Marta się męczyła. To w dalszym ciągu nie było prawdą, ale do sekcji zwłok wrócimy za chwilę. Po wszystkim Marek zawinął ciało dziewczyny w dywan, a pakunek załadował do swojego samochodu. Posprzątał miejsce zbrodni i pojechał do Krakowa. Aż do wieczora jeździł bez celu po mieście z ciałem na pace. W międzyczasie pomógł również koledze przewieźć lodówkę. Wieczorem, gdy było już ciemno, pojechał nad zalew i zatopił tam zwłoki. Marek K. trafił na ławę oskarżonych. Liczył na łaskawy wyrok sądu. Okazał skruchę, przepraszał za to, co zrobił i zapewniał, że nie chciał zabić. Do śmierci doszło tylko dlatego, że Marta go zaatakowała, a on był zmuszony się bronić. Jak było naprawdę, to wie tylko Marek, ale nauka i ekspertyzy wykonane na miejscu zbrodni mogą ukazać prawdziwy obraz tragedii. Wspomniana sekcja zwłok wykazała, że kobiecie zadano 36 ciosów nożem na powierzchni całego ciała. Wiele z tych uderzeń zostało zadanych w plecy. Po wszystkim sprawca uderzył nieżyjącą już dziewczynę w głowę. Działał z premedytacją, gdyż siła uderzeń była ogromna. Świadczy o tym fakt, że patelnia, którą do tego wykorzystał, wygięła się, a wałek do ciasta złamał się jak zapałka. Jednak to nie wszystko. Marek mógł się do tej zbrodni przygotować wcześniej. Gdy odbierał Martę spod szkoły, już wtedy mógł mieć w głowie zabójczy plan. Do jego realizacji potrzebował już tylko pozytywnego wyniku testu, który dla dziewczyny oznaczał wyrok śmierci.
Marek zabrał dziewczynę do domu Moniki, mając pewność, że przez najbliższych kilka godzin nikogo tam nie będzie. Po pierwszym uderzeniu nożem odsunął ciało dziewczyny na taką odległość, aby krew nie dostała się pod meble. To miało ułatwić zacieranie śladów. Kolejną wskazówką jest fakt zaparkowania samochodu w taki sposób, aby móc zapakować coś niepostrzeżenie na pakę. Po co parkować duży dostawczy samochód przed garażem przystosowanym dla samochodu osobowego? Sekcja zwłok wyjaśniła ponadto, że mężczyzna sprawdzał puls swojej ofiary, pewnie dlatego, aby ustalić, czy na pewno nie żyje. Sprawca był też przygotowany do ukrycia ciała. Miał ze sobą dywan oraz kanistry z wodą, ale to wciąż nie wszystko. Prawdopodobnie zaraz po zabójstwie zadzwonił do ojca Marty, a także kilkukrotnie dzwonił na jej komórkę. W ten sposób chciał zapewnić sobie alibi. Później włączył się w poszukiwania. Przed sądem oskarżony wyraził skruchę. Jednak ani sąd, ani rodzina zamordowanej nie wierzą w szczerość mordercy. Od początku grał i teraz również według nich kontynuował tę grę. To tak zwana skrucha procesowa mająca na celu uzyskanie jak najmniejszego wyroku. Prawda jest taka, że ciąża Marty była dla Marka przeszkodą. Wyszłoby na jaw to, że prowadził podwójne życie. On sam również nie miał ochoty wychowywać dziecka, a gdyby odszedł od Marty, musiałby płacić jej alimenty. Dlatego plan pozbycia się dziewczyny uznał, według swojej opinii, za najlepszy sposób rozwiązania tego problemu. Sądy w Krakowie, zarówno pierwszej, jak i kolejnych instancji, okazały się wyrozumiałe dla sprawcy. 1 grudnia 2013 roku zapadł prawomocny wyrok. Sędzia skazał Marka K. na 25 lat więzienia. To oznacza, że do końca kary pozostało mu tylko 18 lat więzienia, bo od 7 jest już w izolacji. Marek K. wyjdzie na wolność za 9 lat. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Życzę wszystkim spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia w kolejnym podcaście na kanale Kryminalnym.